Co? To już się zaczęło? O! No to witam w nowym dniu, na nowych wykopkach. Dzisiaj jakiegoś fajnego miejsca poszukamy. Oby szczęście dopisało. Nie wiem, nowe miejsce. Gdzie by tu pójść? No dobra, nie wiem, tam gdzieś pójdę zobaczyć, poszukam. Lecę, szkoda czasu. Czy to korzeń? Nie, to jest drut aluminiowy. Zmora poszukiwaczy. Druty i polmosy. Najgorsze co może być. Dają piękny sygnał, a to jest śmieć. Żeby to jeszcze był mosiądz, czy tam miedź, to można sprzedać, ale aluminium to jest za lekkie. Trzeba tego dużo nazbierać. Lipa. Fajny sygnał, myślałem, że to moneta, ale to jakaś blaszka cynkowa. To nie moneta. Lipa. No, tu jest mrowisko, ale tu na szczęście nie ma mrówek. I wyszedł guzik. Guzik, no. O, ładny guziczek. <laughs> Ale gładki, bez żadnych sygnatur. Gdzie uciekasz? O, jest guziczek. Fajne, fajnie. Dobra, z mróweczki. Niepokoję was, nie będę was nie niepokoił. Bo widzę, są już pobudzone. Już uciekam dalej. Dobra, tym razem jakaś blaszka. Dosyć miękka, owady latają już. Blaszka. Coś od czegoś, nie wiadomo od czego. Okej, lecimy dalej. Na drodze leży drut. Dużo drutu. Na środku drogi. To już jest miedź. Mieć albo nie mieć. No to jest pytanie. Ja akurat miedź. <laughs> Patrzcie na pany. Jak ładnie wystaje. Myśliwska wystrzelona. Łuseczka. Okay. A, złapało. Zabieramy, jak wystrzelona, to zabieramy. Współczesna. Jakiś złomek. O, blacha się rozpada w ręku. Jakaś blacha cynkowa. Coś już wykopane. O! Jest jakiś krążek. <coughs> Jest jakiś krążek. Co to za krążek? Widzę dziesiątkę i widzę wronę. Ta. 10 fenoli. Stan nieciekawy. Spróbuję chwycić zbliżenie. Nie wiem, czy mi się uda. Bo nic nie widzę w tym monitorku. 10 fenoli. No i myślę, że na tym zakończę dzisiaj kopanko i lecę na jakiś obiadek. Nadawał spod takiej pięknej sosny Diggerek. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny film. A tym razem się żegnamy i pozdro!